I de facto Jest ten klasztor, to na filmie widzieliście, ten personaggio misterioso, tak naprawdę
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna Z nieba Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winy wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł. Z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żył. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus Cierpiał za mnie.
Tutaj na dole jest zdjęcie tradycyjnie Owami, Pepera, który przebywał i po raz pierwszy tam zaczął właśnie budować murek, który od tego opisał, tak?
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie.
Także mamy to jako jego wypowiedzi.
Jezus cierpiał za mnie.
Tutaj jest kościół i Chrzcielnica w Pietrelcinie, gdzie był chrzczony.
Głos wołającego na pustyni.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Głos wołającego na pustyni.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi.
Jeszcze jego działalności bardzo taki popularny zdrowy. Tutaj pierwszy raz ojca Pio w 1947 roku przyjeżdża na papież, kiedy jest na studiach w Rzymie, w roku konsakracji.
I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Natomiast w 1962 roku, kiedy jest na zjeździe Soboru II Watykańskiego,
Głos wołającego na pustyni.
Przygotujcie drogę
w sprawie panienki Łukawskiej, przyjaciółki papieża, w tamtym roku udzielającą się jeszcze, nauczającą. I papież z Rzymu pisze, że matka, tak jak słyszeliście, czwórki dziewcząt, bo to było córek, właśnie po obozie, po przebywaniu w obozie w Sachsenhausen ma raka, no miała raka, choroby kobiece, guz miała i czekała na operację. I była w takim stanie bardzo ciężkim, po czym po 11 dniach, jak ten list tutaj dotarł, i wtedy ojciec Pio powiedział, to wszędzie potem pada takie znamienne słowa, takiej prośbie nie można odmówić. I przed operacją powtarzają badania, żeby po prostu mieć je uaktualnione do operacji. Okazuje się, że guza nie ma. No i od razu przychodzi, ojciec Pio wychodził, to się zatrzymał przy niej i ją pozdrowił i powiedział, co już wszystko dobrze. Także ona sama to opowiada.
Drogi kręte niech Staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Robimy zdjęcia i przechodzimy dalej, tak?